Dzisiaj będę robił Samsunga Note 20 Ultra 5G. Będę robił w nim wyświetlacz. Telefon po upadku na jakiś ostry przedmiot. Co widać. Na razie nie będę zdejmował tej folii, ma tu folię, ale potem zdejmiemy tą folię, zobaczymy, jak to tam ucierpiało pod spodem. Wyświetlacz będę zakładać oryginalny. Bardzo fajny ma kolorek, taki brązowy. I tak, to jest wyświetlacz 1400 zł z montażem. Dużo i niedużo. Taki telefon to jest jakieś, nie wiem, z 6000 wartość w tym momencie, także to jest 1/4 wartości. No i tak jak patrząc na Samsunga, to wcale nie wychodzi tak drogo. Ja sobie już tutaj odłożę ten wyświetlacz, bo na razie muszę tutaj delikatnie rozkleić. Ja sobie już wcześniej to rozkleiłem na podgrzewaczu. Zdjąłem tą klapkę. Klapka tak wygląda, zeszła ładnie. Też ją odłożę. Klej wszystko został. Także rozkręcam. No niestety tutaj nie chcę ruszyć. Zaraz ręcznie ją wykręcę. No i muszę ręcznie to zrobić. Niestety jest tak mocno skręcony, że mój wkrętak po prostu nie daje rady. A oczywiście sobie zaraz podładuję ten wkrętak. Jemu wystarczy minuta. I na ten jeden telefon to wystarczy. To tak, tej nie mogłem odkręcić. Tej. Rzeczywiście jest tak zapieczona. No nie. Kurczę. No niedobrze. Dobra, poszło.
Jest pochłaniacz wilgoci w środku w telefonie. Bardzo mocno są tutaj śruby skręcone, no po prostu mega. Nie wiem, jak to jest, że tylko w tych notach jest tak mocno. Dobra, wystarczy mu. Fajny jest ten pochłaniacz wilgoci tutaj. Podoba mi się to. <laughs> Te kuleczki. To jest dobre. Fajny, naprawdę fajny telefon. Ładny kolor. Jeśli miałbym mieć telefon na Androidzie, to kurczę, powiem szczerze, gdyby nie było iPhone'ów, gdyby iPhone'y nie istniały, to pewnie miałbym taki telefon. Tak, to by był mój telefon. A temu co się stało? Zoomu nie chce złapać. <laughs> Oho. No ciekawe. <laughs> Bo tak, telefon nie chce mi złapać zoomu. Zoomuje mi. Ale jak z daleka, to mam nieostry obraz. Co jest grane? O, teraz z punktu wychwycił. Ja cię pierdzielę. Telefon za 5,5 koła. No i czasami iPhone tak też mu się tak zdarzy. Chociaż powiem szczerze, pierwszy raz. Ale to chyba mam tak ustawione. Tak, mam ustawione, żeby mi z punktu łapał ostrość. Dobra, to niech stąd leci. Dobra, ustawiłem sobie telefon, kontynuuję. Jedziemy.
Ja już jestem trochę zmęczony, powiem szczerze, bo w sumie która to jest godzina? Pięknie. 1:30. Dzisiaj ostatni, więcej nie robię. Pierdzielę. Zresztą nie mam chyba nawet. To jest ostatni dzisiaj do zrobienia. Chcę sobie ściągnąć cały ten plastik z tą naklejką tutaj. Ale właściwie to nie naklejką, tylko tą, bo to jest chyba pętla indukcyjna. Tak, to jest od ładowania indukcyjnego. Czy pętla NFC do płatności zbliżeniowej. Fajnie też rozwiązana. Odłożę. No to tak, zasilanie sygnałowa to jest taki przewód antenowy. W tych telefonach już nie wykorzystuje się typowego przewodu antenowego, takiego zwanego jakiegoś tam UFL-a czy pigtail, taki jak koncentryczny przewód, tylko taką tasiemkę. No i chyba lepsze rozwiązanie. <laughs> Szczególnie na zamoczenia. W środku jeszcze sobie gniazdo muszę odkręcić i płytkę.
Muszę sobie tutaj trochę pomóc. Ciekawe rozwiązanie, właśnie, wyjmuję wibracje. Zazwyczaj wibracje są okrągłe. Tylko właśnie w tym modelu tutaj, kurczę, znaczy w tym modelu, no ogólnie w tych Note'ach, Note 20 i tak dalej, no tak się spotykam, że one są kwadratowe, te silniczki. S Pen. Chyba będę musiał zdjąć tą antenkę. Nie, jest antenka. Dobrze. Nie pamiętam, od czego jest ta antenka, ale jest już w wyświetlaczu, więc nie będę musiał jej przekładać. Jest trochę tego tutaj, tej elektroniki. Dobra, szufladki karty SIM nie wyjąłem. Ale leży dla niej miejsce i odkładam. Dobra. To co, wyjmuję płytę. Płyta też jest fajnie rozwiązana. No kurczę, no fajny telefon, naprawdę. Najbardziej tutaj przypomina mi w tej płycie, to przypomina mi konstrukcję, to jednak iPhone'a. Ale teraz tak, Xiaomi są robione, iPhony. Co jest? Sieć. No i tak, płyta jest tak rozwiązana, że są zlutowane tutaj te płyty ze sobą przez taką jeszcze przelotkę, czyli tą płytę właściwą, na tą płytę jest jeszcze jedna i tu też z tej strony. No kurczę, no nie dość, że druk wielowarstwowy. No doskonale widać to tutaj. Kurczę, ciekawe, czy by się dało tak przybliżyć, żeby było widać tę kulę.
No widać. Mówię o tej wewnętrznej tutaj. O, doskonale teraz je widać, jak są połączone idealnie. No i tam między nimi są też układy. To jest płyta taka warstwowa, no fajnie, no kurczę, jak coś się coś tutaj spieprzy, to właściwie naprawa nieopłacalna. I o to pewnie chodziło. Położę sobie tutaj już ten nowy wyświetlacz. Zobaczę, co jeszcze z niego mam przełożyć, tylko sobie porozklejam te wszystkie fabryczne naklejki. No i tak, głośnik tutaj, znaczy ta kamerka jest tutaj. Bo kamerka też jest nowa w wyświetlaczu, jak widać. I co ja tu będę musiał przełożyć? Pasty nie ma tutaj żadnej, nie ma tu żadnego odprowadzania temperatury. Wszystko idzie w to miedziane coś. Właściwie wszystko w wyświetlaczu jest. Można go już stary oddać. <laughs> Wszystko jest. No oczywiście. No tak. Bateria. Muszę, zapomniałem, że będę musiał sobie jednak jeszcze na chwilę włączyć podgrzewacz. Dobra. Odłożę na chwilę jeszcze ten nowy wyświetlacz. Wspomogę się ipką. I rzucę na podgrzewacz. Dobra. To ja sobie zacznę już go składać. Zacznijmy może od gniazda. Od płytki w sumie. Ale się klei do tego. W sumie to zacznijmy od, jednak spróbuję od gniazda zacząć. Dobra. Tak, żeby leżało idealnie. I teraz płytkę. No co jest? Dobra. Dobra, i również siedzi. Tu włożymy nową baterię.
I wkładam płytę. Oż kurczę, no. Coś, mówię, mi tu nie wchodzi. Ale jest, musi wejść. Tu musi wszystko pasować. No. Antenka zapięta. Dobrze. Jeszcze tutaj sobie podniosę do góry i wsunę silniczek, o którym zapomniałem. Silniczek wibracji. W sumie wszystko podniosę. Dlatego jest tak wzdycham, bo przyklejam się cały czas. Taka jest praca w rękawiczkach, że to wszystkie te elementy w tych telefonach, one są podklejane klejami, tymi podklejkami i praca w ogóle w rękawiczkach. No ale no niestety, tak trzeba. A dlatego trzeba, bo klientowi nie trzeba zostawiać swoich odbitych paluchów w środku, tłuszczu, no i jak najmniej śladów, że cokolwiek tutaj było robione. Dobra. Ja sobie poszukam już łopatki do wyciągnięcia tutaj tej baterii. Bateria jest wyjęta. To też do tego użyłem podgrzewacza. Położyłem ten cały wyświetlacz na takiej macie rozgrzewającej. I ułatwia to zdecydowanie wyjęcie. Ja sobie tu jeszcze schładzam.
Co jeszcze będzie trzeba tu przełożyć w sumie? Taśmę sygnałową to już później. A, prosta sprawa, tu też buzerek. Właściwie to jest głośnik, kurczę, to jest głośnik, tak. No, taki jak buzer w Nokiach kiedyś. Dobra, mogę sobie ją już wkleić. Zdjąłem tak, żeby klej nie zszedł spod spodu. Super, dobra. Wszystko siedzi jak należy. Właśnie dlatego nie zdejmowałem, nie chciałem tego rozklejać, żeby tutaj zostawić jak najmniej śladów. Siadło ładnie. Tu też. Ale tutaj to jeszcze trzeba wpiąć tasiemkę. Dobra, i tu też tasiemkę. Dobra, siedzi. Siedzi, siedzi. Rysik. Siła na czwórkę. Wkrętaka. I jedziemy. Żeby mi tylko wytrzymał jeszcze na ten telefon ten mój wkrętak, bo nie chce mi się tego ręcznie robić. Oj, licho, licho, to widzę.
W Note'ach jest tak, że te gwinty tak wchodzą znaczy nie wiem, no jakby to były jakieś blachowkręty i wkręcały się tutaj w ten korpus. Bo szufladka do gniazda z powrotem, nie ta strona, tutaj. Tu jest wszystko w foliach. To też, no ładnie wygląda, no. Odpalmy. Pewnie nie działa, bo jest wyczerpane. Jest. Zobaczymy, czy ładuje. Ja sobie jeszcze tutaj sprawdzę do ładowania. Szukałem kabla. 1,7 ampera, 9,2 V. Nie ma takich prywatnych treści.
Też ciężko przeprowadzić test w rękawiczce. No fajny telefon, no cóż tu mówić. Nie, dobra. Wiemy, że ładuje. Ja sobie odepnę ładowarkę i jeszcze skończę. Bo to nie koniec, bo on jeszcze będzie musiał być sklejony. Temperaturą, trochę mu dać mu trochę temperatury, żeby się aktywował ten klej z powrotem. Potem na zaciski. Tak, żeby ta klapka z tyłu złapała. Mamy gotowe. Ja sobie tylko pozwolę jeszcze tą klapę dokleić. Dobra, z powrotem na podgrzewacz. No niestety trochę tutaj będzie trzeba ją jeszcze dopieścić, że tak powiem, czyli dokleić, no bo musi się zejść idealnie. Przy okazji dopychając ją tutaj czyszczę.
Telefon teoretycznie jest wodoszczelny. No ja nie wiem, ja na tę wodoszczelność to tutaj gwarancji bym nie dał, bo <laughs> no jeżeli widać było, to ta uszczelka raczej taka słabiutka. Doczyszczę tutaj pani telefon jeszcze. No w krawędziach niestety ten brud tutaj się gromadzi. Kurczę, nie wiem, dlaczego go tak ciężko jest usunąć. Tu jest drapnięty chyba. Nie, to jest brud. Dobrze. Dobra, to tyle. Telefon gotowy. Położę na podgrzewacz, potem na zaciski, godzinka i zrobione. Czas operacyjny. Godzina 1:54. Czas iść spać.